Adidas! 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 Dobra, jak...
Teraz albo nigdy. Więcej szans już nie będzie. Dzisiaj poznamy ostatnich finalistów Adidas Football Challenge.
Ale ciągle
75 drużyn, 1000 zawodników i zażarta walka o każdy metr tej murawy. Wierzcie mi, w ten weekend w Krakowie nikt się nie oszczędza.
Czy będzie trzeci strzał w tej sytuacji? Wiślacy!
Przegranie meczu nie oznacza jeszcze porażki. Na Adidas Football Challenge mamy specjalną strefę Kerwer. Strefa Kerwer to 4 stanowiska. Wygrana na jednym stanowisku to jedna bramka. Jeśli więc drużyna zwyciężyła w spotkaniu 3-0, ale później przegrała wszystkie stanowiska, zwycięzca się zmienia.
Pozytyw na meczu ligowym trafiałeś w środek bramki, a tutaj gdzie trafiałeś? Bo 20 za to, co powiedziałem. Od razu. Od razu. Od razu. Od razu. Od razu. Tak, mogą być.
No i proszę, świetny, świetny kontakt z zawodnikami, ale to oznacza także przysiady karne. Ile 20 było, tak?
Urwało mu się. Urwało mu się.
Punkt pierwszy to żonglerka, czyli teoretycznie łatwa sprawa, ale wierzcie mi, to tylko pozory.
Oczywiście nie jest to łatwa sprawa, ponieważ w ciągu 30 sekund trzeba naprzemiennie uderzać stopami piłkę jak najwięcej razy.
Naprzemiennie, czyli nie możemy dwa razy prawą, potem trzy razy lewą, tylko raz lewa, raz prawa.
Dokładnie, stopami raz lewa, raz prawa i umiejętnie w odpowiedni sposób trzeba ją podnieść z podłoża.
Zamykamy ten strzał na drugim słupku. Jeszcze co zrobił bramkarz Piasta? Niesamowita sytuacja. I w mur trafiają Wiślacy. Dobitka także w mur. Jeszcze do trzech razy sztuka. Zobaczmy, czy będzie trzeci strzał w tej sytuacji. Wiślacy, Wiślacy, to oni, to oni. I nie ma.
Piłka nożna to strzelanie bramek, ale żeby tą bramkę strzelić, najpierw z piłką trzeba dojść w pobliże bramki, a to wcale nie jest prosta sprawa i tutaj w strefie Coervera te umiejętności egzaminujemy.
Dokładnie. Ta konkurencja polega na tym, że prowadzimy piłkę ze zmianą kierunku biegu. Trzeba to zrobić jak najszybciej, poruszając się do czwartej linii, wracając do pierwszej, do trzeciej linii, wracając do pierwszej, do drugiej i kończąc na linii startu.
Jakie czasy były osiągane?
W granicach 11-12 sekund.
Ale głośniej, głośniej.
Tak się bawi, tak się bawi, Rakowia! Tak się bawi, tak się bawi! Doszliśmy do najważniejszej sprawy, czyli strzelania bramek. Ale spokojnie, oczywiście chłopaki z Coervera musieli coś skomplikować i sprawa wcale nie jest taka prosta.
Oczywiście takie urządzenia są dostępne od niedawna, pomagają kształtować technikę. Tak więc myśmy wymyślili odbicie od tak zwanej sucker wave, od fali, która imituje tak lot piłki, żebyśmy ją uderzyli z powietrza na bramkę.
Zasady są takie, że piłka podczas uderzenia musi być w powietrzu, a wcześniej nie może dotknąć ziemi.
Dokładnie. Musimy ją uderzyć z powietrza, czyli z woleja na bramkę. Potem już może się odbijać, ale najważniejsze przy uderzeniu trzeba uderzyć ją z powietrza.
Strzelać bramki jest łatwo, póki nie przeszkadza nam przeciwnik. Gdy przeciwnik się pojawi, pojawiają się również problemy, dlatego tutaj specjalna strefa 1 na 1.
Jest to strefa, w której wykorzystujemy wszystkie indywidualne umiejętności. Najlepiej jakby to były umiejętności nabyte metodą Coerver Coaching. 90 sekund, trzeba uderzyć jak najwięcej bramek, małą piłką rozmiar 1.
Wisła ciągle przy piłce. Wisła, Wisła, może teraz się uda. Wisła!
Wisła, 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 Wisełka. 3-1. I Wisła chyba w finale, a Piast patrzy na mecz Wisły.
Wiele działo się przez cały dzień, ale tak naprawdę emocje zaczną się teraz. Mecz finałowy. Wisła Kraków, Piast Gliwice i rzuty karne. Kto będzie lepszy? Kto zachowa więcej zimnej krwi?
Karny, który może zakończyć całe emocje. Jeśli je trafi, to będzie seria jak M, jak miłość, albo moda na sukces Gucci!
Na własnym terenie. Nie mogło być inaczej. Tutaj musiała wygrać Wisła Kraków i tak się stało. Panie trenerze, było chyba troszkę trudniej niż można było zakładać.
No nie było łatwo, ale to tylko dobrze dla chłopców, że były drużyny, które stawiły im czoła i musieli się wysilić, żeby wygrać ten turniej. I bardzo mnie to cieszy.
Podczas tych rzutów karnych, gdy ten pierwszy był nietrafiony, miał pan chwilę wątpliwości, że może jednak się nie uda.
Nie, nie, cały czas wierzyłem w swój zespół, bo byliśmy już w różnych trudnych sytuacjach i zawsze udawało się. To są chłopcy, którzy mają naprawdę mocny charakter i wierzyłem, że się uda.
No i koniec. Trwa wręczenie nagród, czyli znamy już wszystkie drużyny, które pojawią się na turnieju finałowym w Warszawie. Jedno jest pewne, słabych drużyn nie będzie. Stolica to miejsce dla najlepszych z najlepszych.